4, 3, 2, 1.
2, 1.
Nowy rok!
Brawl Stars, Brawl Stars, zadymiarze.
Właśnie na to czekaliśmy, Marcin. To było nasze marzenie, żebyś to zrobił.
Tak, tak.
I to też.
Piotrek, daj to na początek odcinka, proszę.
Are you ready for Freddy?
Ready is not ready for you. Tak, że skończyliście na Wy aktualnie skończyliście.
Witam wszystkich bardzo... Zamknij łeb.
Jest. Chodź na tą dużą platformę, tak wiem.
Czemu ty trzymałeś łuk jak katanę?
Witam wszystkich bardzo nieserdecznie. Z tej strony jest tutaj... No, przedstaw się.
Ja jestem ja.
A to jest...
Down, czyli Marcin.
Zacznijmy od tego, że debilu rozwalasz prawie tą platformę całą.
Jeszcze jedno uderzenie i ta platforma by nie istniała.
A ile to kut poszło?
W ostatnim odcinku było to i było to.
360 parę.
Desowie są po prostu zdezorientowani. Co tu się dzieje?
Co się stało?
Czemu takie dziwne rzeczy powstają?
Ja tylko przychodzę oglądać.
Michał, wytłumacz, o co chodzi? Czemu są jakieś dziwne rzeczy pobudowane?
Ja?
Przecież to jest nienormalne normalnie.
Ponieważ poza odcinkami musieliśmy coś budować, bo się nam nudziło.
Tylko to by się nudziło. Ale można pokazać, że jest już 54 dzień.
Lekcje be like.
Możemy już chyba zdradzić, że przyszedł do nas pewien bardzo duży pan, który składał się z wielu mniejszych panów.
Tak, możemy.
Który się zgwałci.
Może będziemy mieli szczęście i może przyjdzie jeszcze raz, bo my go pokonaliśmy we dwójkę, ale tego drania z nami nie było.
Wyjść.
A, przepraszam.
Get out of my house.
Nie wchodź tam, nie wchodź tam, on załatwia swoje sprawy.
Tak.
Słyszysz tą piłę?
Słyszę tą piłę.
Magiczna walizko, oświeć nas. A i magiczna walizka straciła chyba swoją moc.
Somebody once told me the world is gonna roll me.
<laughs> Nie, on ma piłę, ucieka!
Weź patyk do ręki, pokażemy, co można zrobić niczym Gandalf. Ja tu wykopałem kamienie, widzisz? Wiesz, że można również pieniądze wykopać?
Ja mogę tak zrobić.
Tylko trzeba mieć... O, wiesz, że ja mam pancerz i ty mi go psujesz co chwilę. W ogóle tu jest dużo zbiorników na patyki. Tego chyba też nigdy nie było pokazane.
Jak ty to zrobiłeś, że możesz to...
No trzeba mieć patyk magiczny, nie taki zwykły patyki.
Co?
Ale nie wszędzie można kopać.
W ogóle zobaczcie, jak jest super nowoczesna linia transportów. Tutaj mamy transport nad rzekę. Tutaj mamy...
Nad bagno.
Będzie w przyszłości transport nad samolot. Teraz idziemy pokazać nowe rzeczy, które powstały. Ta platforma zajęła nam tyle czasu, tylko że nie wiem, po co ona powstała. W ogóle postanowiłem, że będzie taka goła platforma, dlatego zbudowaliśmy mur, aby platforma nie była dłużej goła.
Co ty pierdolisz, człowieku?
Koła?
Tutaj też dobudowaliśmy parę pułapek. Suszarnia powstała. Tutaj powstały tak zwany magiczny park linowy. Tu jest tak zwana ryzykowna lina. Raz nią pojedziesz, raz z niej spadniesz. O, na przykład teraz. Pokażemy, jak działają strzały.
Bo jak mają działać strzały?
Głupoty gadasz, ale działają.
Że zrobiłem z Bambiego jednorożca. Więc co jest dzisiaj pan?
Mogę ja powiedzieć?
Nie.
Idziemy się zesrać.
Czemu tak agresywnie od razu?
Odkryłem, że można tak robić. To się wytnie. Tak robić.
Pokaż głowę swojej ofiary. G, U, G, G, U, G, U, G.
U, G, U, G, G, U, G.
Intruz!
Niewierny?
Nie. Jestem wierny. Ale bo oni krzyczą na mnie. Tutaj jedziemy do magicznego drzewa.
Dupa.
Tutaj możemy sobie powrócić z powrotem do bazy. Chodźcie, rozpoczynamy naszą podróż w poszukiwaniu pistoletu skałkowego.
A nie
Zezza.
To jest bardzo dobry pomysł.
mieliśmy iść po butlę z tlenem?
Ja wam pokażę.
Dupa.
Coś tu zrobił!
Co ty zrobiłeś?
Chyba przyszli do mnie koledzy.
Marcin.
Pięknie.
Nie!
Tak mi się wydaje, że to jest
<laughs> Jak idą! No chodźcie do kanibala. Jaka? O, bardzo ładny, dwóch na... Tamten w ogóle się zbagowało tyrolkę. No jakim prawem ty tu jesteś w ogóle? <laughs> Ej! Powiedz mi, co to ma znaczyć? Masz jakieś problemy do nas? Żyjemy sobie tu spokojnie, nie mamy w ogóle z wami żadnego kontaktu, nie chcemy wam nic zrobić.
Chillujemy.
A wy tu przychodzicie i niszczycie nam wszystko.
Ale orgia.
Takie... Nie, tylko nie pochlupie.
Dupa.
Co? Oni się tu śmieją.
Skąd oni się biorą, powiedz mi?
Przestańcie niszczyć mury.
No co wy macie do tych murów? Zabijamy ich tak 20 dziennie, tych kanibali, a jest 54 dzień. Zabiliśmy ich co najmniej 2000.
Co najmniej 2000.
Powiedz mi, skąd oni się biorą cały czas na tej wyspie? Ta wyspa ma ograniczony rozmiar, to nie jest żaden kontynent. Mądre istoty, kiedy widzą, że są zabijane, to uciekają. A oni są zabijani i dalej chcą się bić.
Ej, przyszedł podpalają.
Kto ich nauczył posługiwać się ogniem?
Prometeusz.
Ksiądz Mateusz, tak no tak było.
Wracaj. Jaki ksiądz Mateusz?
Powiedziałem Prometeusz, ty debilu.
A ksiądz Mateusz, ale nie wyzywaj mnie.
Czemu ksiądz Mateusz miałby uczyć kogoś, jak się posługiwać ogniem?
Czemu nie mogę? Odpowiedź jest taka, żeby spalać ludzi.
Spalać ludzi.
I oddawać cześć Bogu, którym jest
Czemu?
Może spać, bo...
śniący.
Chodźmy może już spać, bo Marcinowi odwala.
Na początek chodźmy za mną. Tutaj jest magiczny otwór ziemny. Tutaj macie tak zwane części pistoletu skałkowego.
Plus amunicja.
I już go wzięliśmy, dlatego idziemy po drugą część pistoletu skałkowego.
Mam pytanie, pójdziemy po butlę z tlenem.
Później. To magiczne miejsce, zapraszam wszystkich.
<clears throat>
Czyżby ktoś spadł? Obaj spadli.
Fajnie, że wszyscy spaliście oprócz mnie.
Chamios. Ja będę pierwszy, ja będę pierwszy.
Czemu tu jest wózek z drewnem, który jest niewykorzystany?
Zostaw go w spokoju, to jest wózek.
Tu jest 9 walonych kół.
Ten wózek. On sobie chce tam żyć, on tutaj egzystuje sobie. Ptaszek!
Wiesz co? Myślę, że on oszalał.
Nie uciekaj!
<laughs> Do niego z łuku.
To jest bariera, nie przejdzie. Nie! To ma więcej. Nie! Zniszczył barierę!
Nie!
Drzewo śniącego, uratuj nas!
Mam wam.
Nie, nie ścinaj tego drzewa!
Nie ścinaj!
Nie no, nie da się go ściąć. Tutaj mamy nasz piękny pistolet skałkowy.
Nie, walizka!
Nie, co ty zrobiłeś?
Nie, walizko, nie!
Idziesz z nią. Ej, a tam się da zejść? Są jakieś walizki, ej, widzisz.
Da się.
<laughs>
<laughs> Co za debil?
To teraz już musimy zejść. O kurde, o kurde.
Ja.
W sumie jeszcze nie było nas.
Tam jest jakaś zatopiona wyspa, widzisz to?
Trzeba tam popłynąć.
To jest tych walizkach. O, baton, fajnie.
To jedzenie.
Płyniemy, chodźcie. Tu jest magiczny żółw. No, jak chcesz to zbudować, powiedz mi, jak chcesz to zbudować?
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Nic nie ma.
Na pewno musi tu coś być. Chodź popłyń pod wodą wokół tej wyspy i sprawdź, czy nie ma czegoś.
7 later hours.
Nie!
Płyńcie za mną.
Czemu to jakieś kości? Jest statek.
Widzisz tą rzecz magiczną? Widzisz? Tą belkę jedną.
To może tak.
Ta jedna belka jest tutaj dowodem ludzkiej świadomości.
No jest.
Te liny to są linie życia całego świata.
Dobrze, no i co z tego?
No i płyniemy na dół.
Tu coś jest, tu nic nie ma.
Para oddychania.
Są podwodne kanibale, takie syreny, wiesz? Patrz, widzisz tą magiczną, podziemną jaskinię, w której jest ta piękna rzecz!
What the fuck? Susza!
Co to za obrazek? O nie! Otwórz książkę do budowania i zobacz, co się pojawiło nowego.
Kościół!
Możemy zbudować trumnę, krzyż i kościół. Cały do kuszy są. Budujemy kościół z krzyż sobie pod wodą.
Umne, co to jest?
Idziemy po preparat do oddychania.
Czemu testujesz na mnie kuszę?
Trzeba przetestować kuszy.
I ziup! Chyba nie dostał. Ziup!
Bro.
Tu cfelu rąbany.
Po prostu prujesz! Czemu się do nas prujesz? My ci nic nie zrobiliśmy, już tu dramy chcesz robić na YouTubie. Weź się uspokój, człowiek. Ukradłeś komuś twarz i sobie ją przyszyłeś do szyi. Ty wiesz, że kradnięcie czyjejś osobowości jest karalne? Poczekaj, ja ci naprawię, wiesz? Proszę. O, już nie masz głowy. Widzisz? Idziemy do bazy, chodźcie.
No już tu są cfelu. No co mnie gonisz?
Jak to działa, że ja się trzymam na jednej ręce na tej tyrolce?
Czemu wszystkie pułapki są rozwalone?
I patrz, i teraz idziemy tędy, chodź za mną. Idziemy do magicznej jaskini, która jest dokładnie tutaj. Są krzyże. No co krzyczysz? Kanibal, gdzie ty jesteś? A masz! O, dokładnie, zaświeć. <laughs> Dobrze mu tak. Zgiń, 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 zgiń. O, i tu jest latarka. Chyba że tam na dół trzeba było iść po linie?
No tak.
Pierwszy raz chyba można tu skoczyć ładnie sobie. Oj, fuck, fuck, fuck! Jakim prawem ja przeżyłem?
Już miałem ci bić brawo.
<laughs> Ja mam dwa aparaty tlenowe. Dobra, to chodź.
Tu jest po prawej dalej.
Flary, o więcej napoi.
Tu idziemy dalej.
O, ale kozak, mnichy się tu modliły, patrz.
A lol.
Nie wiem, zginę przez zarazę.
Nie, prawdopodobnie jest jeszcze trzeci artefakt, który natychmiastowo uśmierca. On prawdopodobnie zabił tych mnichów.
Tu jest zardzewiała siekiera.
To jest totalnie bezużyteczne. Oczywiście jestem przemoczony cały. O, widzę, że chyba dzień jest. O, Bambi jest. Czyli obóz filmowców powinien być w tą stronę.
Jest tu po prawej.
I kanibale nawet są.
Może po prostu chodźmy na szybko na linię.
Nie, nawet tutaj już przyszły. I po prostu on...
Prawie wpadłem.
Nie no, Marcin, to specjalnie robisz. Chodź, zbuduję ci trumnę.
Nie, nie chcę budować.
No trumna jest zamówiona, no ile jeszcze będziesz żył, bo trzeba ją odebrać. Nie no, powiedz mi, czy oni mają jakiś problem?
Sprawdź.
Odejdź, odejdź, odejdź!
Chyba tak.
Dobra, tak się bawimy. Ale tu są nasi najlepsi, najdrożsi przyjaciele rekiny. <laughs> Czemu biega w kółko, powiedz mi.
Dobra, zostawmy go, zostawmy go, niech sobie biega.
Oglądamy, może on nam chce coś przekazać.
Uderz go.
Zostaw go!
Ła!
Co ty robisz? No uciekł przez ciebie!
No nie!
Aaaa!
Ej, bo ja mało HP mam.
A ja mam rekina. <laughs> Czemu są tu dwa garki, a nie jeden?
Siadać.
No jedź.
Czemu ja nie jadę, jak ty jedziesz? Co jest?
No jak ty jeździsz, człowieku?
Panie, ty miałeś ty prowadzić.
Okularnik się znalazł.
Jakiś nienauczony jesteś.
To panie, wypierniczać mi z mojego steru.
Nie, panie.
Już, oddawaj, panie, oddawaj mój ster. Już, wypierniczaj.
Panie, panie. Proszę schować ten łuk, ten łuk.
Ale proszę pana, to jest moja tratwa, ja ją zbudowałem, tymi ręcami ją zbudowałem.
Panie, brak alkoholu na mojej stracie.
Tymi ręcami. Nie!
Mamy człowieka na to.
Ja też mam takie zabawki. <laughs> Nie, nie.
Patrz tam rekin! Ej, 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 nie, tam jest rekin!
Nie jest.
Atakujemy go, dawajcie. O, dostał.
Wkurzył się, oj, oj, oj.
Nie, on... No.
Aha, zabiłeś go, ale łatwo z nim.
Martwy.
Nic nie ma. Wiesz, masz takie oblepiony, cały jesteś takimi rękami brzydkimi i w ogóle jesteś brzydki cały.
Masz problem do moich rąk?
Tak.
O nie, tego już za wiele.
Czemu nie mogę jechać? Nie wejdziesz tutaj! Nie wejdziesz tutaj!
Celu!
Ja uważam, że Marcin powinien spłonąć na stosie.
Nie!
<laughs> Marcin właśnie płonie.
Aha! I Marcin, wyjdź, wyjdź ze steru. <laughs> Czemu tu palisz nogę?
Tę robię.
Czemu się płaci w stopy, Marcin?
No jakim prawem?
Czemu tu garnek dałeś?
Czemu to zepsułem? To idziemy do bazy.
Hour 7 later.
Czemu ty biegniesz bez niczego w ręce i
Nie mogę tutaj.
Dobra.
płyniesz w tamtym kierunku? Taką małą wyspę musisz znaleźć.
To chyba jest kościół.
Mamy zebrać 139 kłód, więc to jest <laughs> bardzo możliwe.
Młotek, to chyba kościół jest.
Czemu alkohol muszę zebrać? Co?
No co ty robisz? Czemu się wracasz?
Robi to.
Nie rozumiem.
Budowałem pułapkę z alkoholem, patrz.
Najgorzej.
A ty na wstecznym jedziesz, rozumiem.
O fuck! O fuck!
<laughs> Co ci się dzieje?
Trzeba się naprawić.
Czemu mielibyście coś takiego robić?
To łóżko. Nie to, debilu.
Dobra.
Piotr, ja będę twoim piromanem, dobra?
Widzisz, co tu jest zaznaczone? Tego każę. Nastał twój dzień próby, aby sprawdzić twoje zdolności magiczne.
Tak, dlatego zaraz zginiesz. Dobra, lecimy dalej.
6 8.
Płyniemy w tamtą stronę.
Można zapisać grę.
Tam masz płynąć. To jest drogowskaz.
Ale jesteś łysy.
A wiesz, że łysym nie wolno ufać? Gdzie ty płyniesz?
Właśnie wiem, dlatego...
Drogowskaz pokazywał mi tam.
Tutaj dobijamy do brzegu zaraz. I wysiadamy.
Dobra, gdzie idziemy?
Nie wyzywaj nas.
Chodźcie za mną. O, mamy, dobra, tu jest. Czemu to jest rozwalone?
Czemu tu nic nie ma?
Ja mam pistolet.
Ja też nic nie mam.
Musimy wyjść i wejść.
Problemy masz. Ty debil!
Ej!
<laughs> Marcin, jeśli coś nie istnieje, to wysadzenie tym dynamitu nie sprawi, że to zacznie istnieć.
Dynamit...
Jeśli nie mogę dać tej części jakoś?
Nadal nie ma.
Da się dać, mam pomysł.
Ja zapiszę grę, oddam ci i wyjdę.
Gdzie chcesz to chcesz odłożyć?
Pokczam. Mam, masz.
Też.
Jesteście gotowi do podróży? Do tratwy z powrotem.
Jedzenie!
Jedzenie!
Czemu on stoi i patrzy, jak zabijesz jego brata? Masz strzały w nodze, a dalej umie biegać. O, jak skoczyła!
Siema ptaki, dodatkowe jedzenie. Powiedzcie mi, co te ptaki robią?
Nie?
Jaki ptak?
Chyba na górę.
Co one robią?
Mają okres godowy.
Bo zakończyć.
Zostawiam. Mam dla was prezent. Chodźcie na tratwę już. Marcin, myśli, ona płynie z nami.
Czemu tu jest głowa żółwia?
Tam.
Ej, bo głowa żółwia się telepie.
Zostaw ją. Nie, głowa! Nie, nie, nie!
Tam ją zrzuciłeś!
Ej, strzel teraz do mnie.
Odbiło się.
Odbiło się? Pewnie znowu nie będzie działało i trzeba będzie zresetować. Tym razem to jest niewysadzone. Kolejny pistolet.
Teraz jest.
Zegarek nawet. Jest 5 z 8.
O, dzikie skrzynki.
Dzikie skrzynki?
No.
Nie zapowiedziało.
Co? Co? Chodźcie za mną. O, to jest farba.
No spokojnie.
No. Ta ławka spadła stąd. Co tam poleciało? To jest rozwalone. Która to jest? Bo ja tego nie mam.
Ja mam 8 z 8, mówiłem ci.
Ale ja nie mam. W ogóle mi się tam nie pojawiło.
Ha?
Jaki zbier...
Dzika znalazłem! Dzika znalazłem!
Gdzie? Dawaj gnoja.
Wyjdźcie stąd! Dzika gonię, nie ma! Dzik mi uciekł
Nie ma dzik.
Dzik!
przed nim.
Zabiję go! Zabiję go!
Zostaw mnie, cwelu, zajeb...
Zostaw dzika! Czemu on siedzi na drzewie? Zostaw Bambiego. Bambi to nie dzik. Ty, wiewiórka!
Muszę ją podpalić.
Who knows?
Marcin, bij mnie z katany. Nic mi nie zadajesz.
Idziemy spać.
Idziemy przed siebie, żeby się do garka włożyli jedzenie, jak cywilizowani ludzie, a nie. No to mój garnek! Został tu, patrz.
No i Luis, co jest?
Mogę to zjeść! To wisi, to mięso wisi.
Co jest? Dobra, idziemy. My.
Przygotujcie sobie pochodnie.
Już przyjaciele tu przyszli. Czemu on się tu przyszli?
<laughs> Wbieg do...
Czemu on się utopił? Co za debil?
O, grzyby dobre to są.
Jest.
Dzik, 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 dzik!
Bije gnoja.
Czemu już go zabiłeś? Dzik trzeba polować.
O shit.
<laughs> Znowu krąży w kółko, co jest z nim nie tak?
Nie wiem. Co mnie szarżujesz?
Mutanci.
Czekaj.
Śmieciu, weź.
Mutantem na
Allah Akbar.
<laughs> Dobra, ona nie chce.
<laughs> Bo to już uciekł. Łatwo z tobą. To w ogóle obóz jakiś.
Chodź do obozu.
Dwie makapaki tam są.
O Jezus, i jaskiniowy.
Oj!
Jeszcze koledzy.
Dziecię płody! Dziecię płody stworzył. Gościu, patrz ile ich tu jest! Tu jeszcze jest w obozie, w namiocie jeden.
Jeszcze skacze ich tu tyle.
Jeden dzieci podniósł.
Stworzył, czemu tam kanibale biegają?
Może i tak być. Dobra, leży.
Leży.
Jeszcze będziecie płody zabić wszystkie.
Czemu tam coś biegają w kółko?
Jednym.
Małe gówno.
Dobra, chodź makapaka.
Nie wiem.
Chodź na solówę. Jak <laughs> Ona chyba już nie wróci, wiecie? Mutanty uciekają!
Widzisz?
O, dzieci płody kolejne. O, jeszcze cipek kolejny! Co to jest za zbiorowisko mutantów?
Czemu tu się tak... Co jest?
Gdzie jest makapaka? Tu jest wego. A wy macie chmurę chyba.
No i to są oni.
Ej, pa, ona ucieka do wody! <laughs>
Ona nie chce być oskurowana. Dychaj, psie.
Spadaj, psie.
Ja wolę dzika.
Dziku. Tam jest kolejny, po lewej.
No tu z dziecią.
O, mam kolejnego dzika. Dobra, uwaga. Walka z mutantami została... W ogóle to nie była walka, te mutanty zostały po prostu zmiażdżone.
A, idziemy po pilet skałkowy.
Musimy znaleźć takie jezioro. O, to chyba będzie tutaj. Tak, gdzieś tutaj powinno być.
Idę.
O, znalazłem.
Przygotowy już dynamit.
A jak będziesz trzymał dynamit w ręce, to on wybuchnie sam? <laughs> On wybuchnie. <laughs> Marcin myśli, że on wybuchnie. Nie no, nie wybucha. Czekaj.
Let's go.
Ty się
Meltan, czemu ty żyjesz?
Nie straciłem żadnej zbroi, by the way.
Gasiłeś mi pochodnie, wiesz o tym 7, tak, jeszcze jednej.
Brakuje mi ostatniej części.
Na drugim końcu wyspy jest.
Idziemy.
No, to do ławka co latała. No to jest. Czeka, aż ktoś tu podejdzie i ona zlatuje. Czemu tu nie ma łóżka?
U mnie jest łóżko.
To płyń.
Może zapuść jakąś piosenkę na...
O, szantę.
Więc wolisz śpiewać szanty z chłopakami niż uprawiać ze mną seks?
Okręt nasz wpłynął w mgłę i fregaty dwie popłynęły naszym kursem, by nie zgubić się.
Że śmierć zaniosą. Jak tańczy.
Potem szkwał wypchnął nas poza mleczny pas i nikt wtedy nie przypuszczał, że fregaty śmierć nam niosą.
<laughs> To nie Marcin, tańczy, patrz na niego.
Ciepła krew poleje się strugami, wygra ten, kto utrzyma szyk. W huku dział ktoś przykryje się falami, jak na Bóg ocalimy bryg.
Czemu to nie działa?
7, 7, 7.
Uderzyliśmy w skałę, kapitanie.
Zatoniemy. Musimy znaleźć taką rozbitą łódkę. Masz płynąć, żadnego jedzenia, ty niewolniku.
Chłopie, jadłem.
Jak to ci pozwolił jeść?
I tak robię za darmową siłą robot.
Machaj. Machasz tym kijem.
Jest łódka.
Teraz idziemy. Czy da wejść kanem na górę? Da się! Haha!
Czekan jest spoko.
Najbardziej.
Już mi się podoba czekan.
Tu nas jeszcze nie było.
To jest obóz jakiś.
Faktycznie.
Kanibalów?
Chyba nawet ich zastaliśmy. Aha, wiem gdzie jesteśmy.
To jest najbardziej niebezpieczne miejsce na całej wyspie. To jest święte drzewo kanibali tutaj i to jest obóz jeszcze. Oni tu wieszają ludzi. O, benzyna jest tutaj. Ile to jest benzyny w ogóle? Patrzcie, to jest jakaś dróżka z tego obozu.
Siema. Tu mają szmatek. Tu była idealna baza.
Spadek?
Taki zapas szmatek.
Cicho. Ej, tu jest mnóstwo szmatek. Bo tu zrobić też tyrolkę połączenie. Przyszły ich tutaj, widzę, plemię wojownicze.
Jeden dead, drugi dead.
O więcej.
O fuck.
Ty, powrócili chłopaki.
Ale to łatwo z nim. Przejmujemy ich obóz. Jeśli wy nas atakujecie, to my was też zaatakujemy.
Łatwo.
Tu jest Stasiek! Pamiętam, jak grałem z nim w tenisa. Oni tak po prostu zbezcześcili Staśka.
Czemu się biją? Nie bić się. W rękę dostał?
Synku.
Niemożliwe.
Wszędzie są te jagody dobre do jedzenia. Jest mnóstwo szmatek, są kanibale, to jest wszystko, czego potrzeba.
Jest wszystko.
Budujmy tu drugą bazę. Tam będzie...
Dynamit!
Dynamit też? Dobra, to jest idealne miejsce.
<laughs> Patrz, to jest Stasiek i Renata.
<laughs> Stasiek i Renata.
Tu trenujesz sobie siłę twoją.
Tu jest tyle picia.
<laughs> Ławka się rozwaliła. No dobrze idziemy?
O, Bambi też tu są. Jesteśmy przy brzegu, no i co? Jezus Maria. Zostaw mnie, śmieciu walony.
Chyba się wkurzyli, że im obóz przyjęliśmy. Siema. Jest tam ta łódka, co nie? I trzeba było pójść troszkę w lewo. Tu jest łódka, o. O, tutaj mam. Można sobie celować tak fajnie.
Ej, ej, ej. Czy raz we mnie strzelisz?
Na pewno jeszcze karty nie mamy i odtwarzacza wideo. Na pewno jest jeszcze wyrzutnia na flagę. Idziemy na wyrzutnię na flagę.
No i cześć.
Marcin, idziesz? Ulepszona dzida tu jest.
Dawaj gnoja.
Czemu on ucieka, no?
Bo wykrwawił się. Nie.
No. <laughs> Jak się rzucił na ciebie. Panowie.
Nie, proszę.
Patrz, szubienica jest dla ciebie.
Samy. Ktoś się chciał powiesić, no.
Dobra, kończymy już.
To zapiszmy.
Dobra widzowie, przez to, że Piotrek jest bardzo fajny, chciałem powiedzieć, że ja w imieniu Piotrka kończę ten filmik. Kiedy nagrywam ten filmik, to jest 6 marca, ale prawdopodobnie znając Piotrka, <laughs> będzie to gdzieś w okolicach czerwca lub lipca. Prawdopodobnie już nie będziemy grać w The Forest, a raz prawdopodobnie się już skończy i nie będziemy już przyjaciółmi.